Dzień dobry, witam serdecznie w Zespole Szkół Gastronomicznych. Nazywam się Zofia Wrześniewska i jestem dyrektorem Gastronomika. W skład naszego zespołu wchodzi technikum numer cztery oraz branżowa szkoła pierwszego stopnia numer cztery. A dla tych wszystkich, którzy skończyli już szkołę branżową pierwszego stopnia, mamy również możliwość kontynuacji nauki w branżowej szkole drugiego stopnia. Zanim oddam głos pani Klaudii Balcerowskiej, wicedyrektorowi do spraw zawodowych, która przybliży Wam troszkę specyfikę nauki w naszej szkole i opowie o zawodach, zapraszam Was na taki ekspresowy spacer i krótki film Dzień z życia gastronomika. Zapraszam.
Cześć, jestem Dominik, jestem w Radzie Samorządu Szkolnego i chcę Wam pokazać, co robimy w naszej szkole.
Dzień dobry. Znajdujemy się w jednej z pięciu pracowni technologicznych. Mamy tu pełne wyposażenie i doskonałe warunki do tego, by każdego od podstaw nauczyć, jak prawidłowo sporządzać potrawy i napoje. A teraz zapraszam do obejrzenia oferty naszej szkoły.
Tak jak na początku powiedziała pani dyrektor, mamy trzy typy szkół. W technikum numer cztery kształcimy w dwóch zawodach: technik żywienia i usług gastronomicznych oraz technik usług kelnerskich. W szkole branżowej pierwszego stopnia kształcimy w zawodzie kucharz. A absolwentów tej szkoły zapraszamy do szkoły branżowej drugiego stopnia, gdzie mogą zdobyć tytuł technika żywienia i usług gastronomicznych. Praktyka czyni mistrza, dlatego największy nacisk w naszej szkole kładziemy na zajęcia o charakterze praktycznym. Odbywają się one w profesjonalnie wyposażonych pracowniach technologicznych, kelnerskich i warsztatowych oraz u pracodawców w renomowanych restauracjach i hotelach. Dla uczniów, którzy chcą rozwijać swoje umiejętności, prowadzimy koła zainteresowań oraz organizujemy kursy i szkolenia. Głównie są to koła o charakterze zawodowym. Mamy koło młodego gastronoma, koło barmańskie, kelnerskie, karwingowe czy baristyczne. Wspomniane kursy i szkolenia prowadzimy w ramach realizowanych w naszej szkole od wielu lat projektów unijnych. Ale projekty unijne to nie tylko kursy dla uczniów, to również nowocześnie wyposażone pracownie, to staże u pracodawców, które odbywają uczniowie i to kursy, w których biorą udział nauczyciele zawodu, dzięki czemu cały czas podnosimy jakość kształcenia w naszej szkole. Bardzo lubimy rywalizować, dlatego startujemy w ogólnopolskich, czasem nawet międzynarodowych konkursach w różnych dziedzinach gastronomii. A ponieważ mamy zdolnych i pracowitych uczniów, bardzo często z tych konkursów wracamy z medalami. W szkole pamiętamy też o rozwoju fizycznym. Mamy dwie sale gimnastyczne, siłownię i wielofunkcyjne boisko. Prowadzimy S K S-y i bierzemy udział w zawodach sportowych. Co robią uczniowie w czasie przerw? Niektórzy idą do biblioteki, inni na obiad do szkolnej restauracji lub przekąskę do szkolnego sklepiku. Ci, których rozpiera energia, korzystają z nowoczesnego boiska albo grają w piłkarzyki, a zmęczeni po prostu wypoczywają na kanapach.
Przenieśliśmy się do jednej z dwóch pracowni kelnerskich. To królestwo klasy technik usług kelnerskich oraz miejsce zajęć dodatkowych z kelnerstwa, barmaństwa i baristyki. A teraz zapraszam do warsztatu szkolnego, gdzie pani kierownik Jolanta Krześlak opowie więcej o kształceniu praktycznym.
Witam Was serdecznie w warsztacie szkolnym. Jest to miejsce, gdzie będziecie mogli kształcić swoje umiejętności gastronomiczne. Tutaj w czterech pracowniach: kuchni gorącej, garmażerni, czyli kuchni zimnej i cukierni, przygotowujemy posiłki, obiady dla społeczności szkolnej, ale również dla gości z zewnątrz. Tutaj również przygotowujemy bankiety okolicznościowe, cateringi. Sala, w której się znajdujemy, jest salą bankietową i również restauracją. Zajęcia w warsztacie szkolnym odbywają się raz w tygodniu. Współpracujemy również z pracodawcami z zewnątrz. Możecie mieć zajęcia praktyczne w wielkich y, sieciowych hotelach, jak również w restauracjach autorskich. Myślę, że tutaj nie będziecie się nudzić. Serdecznie Was zapraszamy.
Jeżeli jesteście ciekawi, jakie perspektywy czekają Was po ukończeniu naszej szkoły, zapraszam do wysłuchania naszych absolwentów, którzy pracują w zawodzie.
Gastronomię wybrałem dlatego, że od dziecka już lubiłem gotować.
Od najmłodszych lat interesowałem się gastronomią, zawsze było to moje hobby i wiązałem z tym przyszłość.
Miłość do gotowania tak naprawdę dopiero znalazłem tutaj w szkole podczas pierwszego konkursu.
Chciałem nauczyć się zawodu kucharza, mieć ogólne pojęcie o gastronomii. Wiedziałem, że gastronomik da mi te możliwości i będzie idealnym miejscem na początek kariery zawodowej.
Gastronomik wybrałem, bo od zawsze lubiłem gotować, od zawsze wiedziałem, co chcę robić w życiu.
Wybór był dla mnie oczywisty, ponieważ lubiłem gotować obiady, pomagać mamie w kuchni, czy nawet organizować jakieś rodzinne imprezy.
Od zawsze w domu się dużo gotowało i zawsze gdzieś przy tym byłem. Stwierdziłem, że jest to możliwość realizacji swoich marzeń.
Pobyt w gastronomiku wspominam super, to były moje najlepsze lata jakieś tam młodzieżowe.
Jeździłem na konkursy, aktywnie uczestniczyłem w życiu szkoły, poznałem wielu dobrych kucharzy, barmanów, sommelierów.
Y, Czas w gastronomiku był dla mnie pełen kursów, konkursów, y, szkoleń y, i chociaż czasem spędzałem tam czas od rana do wieczora, to nie żałuję ani chwili.
Dzięki tej szkole mogłem spełniać swoją pasję, czyli grać w siatkówkę, gdzie poznałem naprawdę bardzo fajnych nauczycieli, z którymi mam do dzisiaj kontakt.
Czas w szkole wspominam pozytywnie. Poznałem wielu ludzi, którzy zawsze byli chętni pomóc. Mogłem też liczyć na dużą pomoc wśród nauczycieli.
To czas barwny. Mam bardzo dużo wspomnień z osobami, z którymi, którymi spędziłem te cztery lata.
To są też niezapomniane przyjaźnie ze znajomymi, którymi co, na co dzień się spotykamy.
Największe wspomnienia ze szkoły to ludzie, których poznałem tutaj. Przyjaciele, którzy siedzą obok mnie, czy, czy nauczyciele, z którymi cały czas gdzieś jest kontakt, e, oraz ta szkoła dała możliwość wyjazdu za granicę.
Obecnie kontynuuję moją przygodę w gastronomii, uczę się we Francji oraz pracuję w restauracji z gwiazdką Michelin.
Aktualnie prowadzę swoją restaurację, salę weselną, restaurację Jedwabną. Jestem właścicielem i szefem kuchni od pięciu lat.
Jestem przedstawicielem handlowym w firmie Chef's Culinary, która zajmuje się dystrybucją produktów do gastronomii, kompleksowo wyposaża restauracje.
Obecnie pracuję jako cukiernik i spełniam się zawodowo.
Obecnie pracuję w jednym z barów na Piotrkowskiej o nazwie Long Break.
Aktualnie pracuję w restauracji, w restauracji Powidok w Łodzi.
Aktualnie, jak widać, znajduję się w Szwajcarii, gdzie pracuję w hotelu Nira Alpina.
Obecnie prowadzę restaurację Czosnak w Ulu, jestem tam szefem kuchni zarządzającym restauracją.
Aktualnie jestem zastępcą szefa kuchni w restauracji Powidok.